Niedawno odkryłem dość ciekawy temat, że Nitro wrócił na YouTube'a. Dla osób, które mogą potencjalnie nie wiedzieć, to ogólnie Nitro dostał bana przez materiał Nie wiem, ale sie dowiem.
Przeanalizujemy sobie karierę twórcy internetowego o pseudonimie Nitrozyniak. Z pozoru jego działalność może się wydawać przyjazna. Nagrywa vlogi z rodziną, tworzy ubrania dla dzieci. Dopiero spędzając z nim więcej czasu, można się przekonać, jak jest naprawdę. Jest to pewna pułapka, ponieważ rodzic, który raz na jakiś czas zerknie na to, co ogląda jego dziecko, może nie zauważyć toksycznego wpływu. Materiał powstał w celach prewencyjnych.
Ich materiał był godzinny, gdzie oni gdzieś na początku grudnia go udostępnili i potem YouTube przypomniał sobie, że ej, Nitro złamał jakąś tam zasadę YouTube'a, no i w tym momencie kanał mu ściągnęli. Żeby było ciekawiej, powiem wam taką ciekawostkę, że ogólnie kanał Rock Alone tak samo mógłby być ściągnięty, gdyby Rock robił coś teraz nie tak, bo on dosłownie tą samą zasadę jakiś czas temu złamał, kiedy YouTube przypierdolił się do nich o link do podsumowania Pornhuba. I w tym momencie Rock publikując na Rockplay, jakby YouTube uznał, że panie Remigiuszu, pan tutaj złamał zasadę, to też by stracił kanał i w sumie musieliby zrobić nowy z Borysem, nie wiem, Rock i Borys, <laughs> oficjalny kanał. Ale to mówię wam jako po prostu ciekawostkę. Naprawdę wystarczy, że spojrzycie sobie na datę, kiedy był ich ban i jak publikował Rock na Rockplayu, nagle odkryjecie magiczny fortel, gdzie YouTube mógłby ich zbanować. Ale to jest tylko taka ciekawostka. Po tym banie Nitro wystąpił na live'ie u Jasia, czyli swojego montażysty. Ten live jest ogólnie szotowany, ale na samym kanale Jasia go nie znajdziemy. No i Nitro przeniósł się ze swoimi live'ami na Kika. W tym momencie tam zbiera około 1000 do 2-3 tysięcy widzów, więc chyba tragedii nie ma. No i jakoś tam sobie funkcjonuje na tej platformie. Jednocześnie, no Kik nie jest jakiś bardzo przyszłościowy, więc Nitro chciał wrócić też na Twitcha, ale finalnie chyba to nie wyszło. Nie wiem, jak to tam stanęło z tym jego odwołaniem. No ale takie coś padło. Więc Nitro został de facto Instagram, Twitter, no i TikTok. No i tam sobie mniej więcej wiem, że coś tworzy. No Twitter akurat u niego jest bardzo łatwo, wiecie, robić jakiś bait i odsyłać na Kika, bo tam nie jest problem. Jeszcze oczywiście ma dość mocnego Discorda, który tam sobie funkcjonuje, no ale no też źródła mu po prostu zostało. A jednocześnie kanał na YouTubie, no co, dwa spadły. No i do dnia dzisiejszego Nitro nie może założyć jakby nowych kanałów. Jednak niedawno była jego wyprawa z Sandrą do Kuby i to było wszystko relacjonowane przez vlogi na kanale Sandry,
Tak wygląda nasz hotel z zewnątrz. Mamy kort tenisowy, golfa bodajże i różne inne takie udogodnienia.
gdzie Nitro był bardzo, ale to bardzo dużą częścią tego. Nawet niektóre fragmenty były nagrywane przez niego. Mogliśmy też zobaczyć go w wielu momentach, gdzie się wypowiadał, ale jednocześnie no, on nie jest prowadzącym tego kanału i też nie odgrywał tam głównej roli.
Nagrywałeś? Ja cię nagrywałam też.
Chyba tak.
Nie wiem.
Chyba tak. Mają tu światowej klasy lekarzy. Jest tu medycyna bardzo dobrze rozwinięta i chyba nic poza tym. Lekarze mają top, nie?
To tyle.
Ale czasami miał tam dość mocną po prostu pozycję sprawczą. Jestem ciekaw, jak do tego podejdzie sam YouTube, w sensie, o ile w ogóle to odkryją, czy też zwrócą na to uwagę, bo seria vlogów na ten temat nie zrobi jakichś ogromnych viewsów, ale jednak nadal one mogą spowodować, że kanał Sandry zniknie, no bo poniekąd występuje tam osoba zbanowana. Jak mieliśmy na przykład Chude Byki, czy jakoś tak się nazywał ten kanał Rafoniksa i Goli, no to on został zdjęty przez YouTube'a i to dość szybko i brutalnie. Więc jestem ciekaw, jak YouTube sam podejdzie do tematu tego oto kanału, a jednocześnie sama seria tych vlogów była w sumie dość ciekawa i osobiście polecam ją obejrzeć, o ile oczywiście lubicie to uniwersum Nitra, bo jak go lubicie, no to raczej nie będziecie mieli tam problemów jakichś większych. Jak nie lubicie, to możecie mieć po prostu ostry zgrzyt i raczej was to nie zainteresuje. No i co? Zostawiam was taką informacją. Mnie osobiście to dość zaciekawiło. Jestem ciekaw, co też sam YouTube po prostu z tym zrobi. Na ten moment więcej filmów się tam nie pojawiło i można powiedzieć, że to był taki epizodyczny test dla samego Nitra, w sensie czy YouTube zareaguje na to, czy też zwrócą na to uwagę, czy też nie. Bo bądźmy szczerzy, jeżeli on może zrobić takie coś ze swoją dziewczyną, co to za problem w tym momencie wynająć sobie jakiegoś aktora, który będzie z nim występować, czy też wziąć jakiegoś kumpla i ta osoba by po prostu była, wiecie, właścicielem kanału, głównie by on robił jakieś tam rzeczy, a Nitro by był po prostu z boku i też po prostu jako gość, żeby kanał podpromowywać, a w pewnym momencie mógłby się nawet schować w cień i, wiecie, tworzyć sobie taki typa, po prostu prowadzić i jakiś tam procent dla niego, procent dla Nitra. No, naprawdę jest dużo możliwości, ale jestem ciekaw, jak sam YouTube do tego usiądzie i też co wy po prostu o tym sądzicie. Czy YouTube powinien to w tym momencie ukrócić i w ogóle wyciąć Nitrozyniaka z internetu, czy też na przykład uważacie, że powinien tam zostać. No jestem ciekaw waszego zdania, no i co, to jest ode mnie na tyle, do następnych materiałów.
Do widzenia.